Witam. Na forum o piórach znalazłem recenzję jednego z kolegów tego pióra, którą prezentował przy pomocy obcego. Postanowiłem poprosić o to pióro i poprosić obcego o zaprezentowanie tego pióra u mnie w trakcie filmu. A czy mógłbym poprosić to pióro? Tak? O, troszkę się zdenerwował, ale na szczęście udało się odzyskać to pióro i teraz mogę je Państwu zaprezentować. To naprawdę duże pióro, porównuję z największymi, jakie mam, czyli WAC 700, tuż powyżej Bexleya, i Duofold Centennial i Sheaffer Prelude. Teraz bez skówek. W dalszym ciągu widać, że Bexley jest po prostu o cały kawał większy od Waka i Duofolda, o Sheafferze już nie wspomnę. Przyjrzyjmy się jeszcze raz, to tradycyjne czarno-złote wykończenie, taka klasyczna czerń na wysoki połysk, skówka oczywiście zakręcana, a w środku stalowa dwukolorowa stalówka. Tutaj model F to oczywiście niemiecka produkcja, chociaż na niej jest wygrawerowana nazwa firmy, która to pióro wykonała. Klips jest troszkę jakby niżej osadzony od końca, co nadaje mu takiego dość ciekawego wyglądu tej skówce. Z góry prawie flat, to można powiedzieć, bardzo lekko wyokrąglone, to samo mamy z dołu. Pióro troszkę się zwęża i rozszerza na końcach, w związku z tym można skówkę z tyłu założyć. Widać, jak z założoną skówką z tyłu jest piekielnie długi kawał pióra, jeśli tak można powiedzieć, ale co ciekawe, jest bardzo dobrze wyważone, nawet z tą założoną skówką, o jak trzymam tak w dłoni, to zupełnie mi nie obciąża od tyłu. Jak puszczę, widać, że pióro praktycznie leży, nie ciągnie do tyłu, nie spada z dłoni, ani nie leci do przodu. Wygląda na to, że jest doskonale wyważone z tą skówką założoną z tyłu i można nim zupełnie dobrze pisać. To jest, można powiedzieć, dość duże zaskoczenie dla mnie przy tej wielkości pióra z założoną skówką z tyłu. Bez skówki trochę ciągnie do przodu, ale środek ciężkości jest równo po środku korpusu, także nie powinno być problemu z pisaniem.
Oczywiście pióro to zasilać można konwerterem i nabojami International, ale co ciekawe, jak mówi producent na stronie, wystarczy lekko uszczelnić gwint jakimś smarem silikonowym i można jako pióro zakraplaczowe używać, a wtedy wejdzie tam jakaś już ogromna ilość atramentu do środka, więc zobaczmy, jak piszę z atramentem założonym, podawanym za pomocą konwertera. Tutaj widać, że nie ma najmniejszego problemu z pisaniem tym piórem, nawet takie szybkie gryzmolenie pokazuje, że nie ma przerw w dostawie atramentu. Czy lekko naciskam, czy mocno, pióro radzi sobie świetnie. Nawet odwrócone o 180 stopni. Piszę, no może nie idealnie, ale da się tym piórem bez najmniejszego problemu pisać. Zobaczmy jeszcze teraz wymiary. Jak mówiłem, bardzo długie, 15,5 cm zamkniętą, założoną skówką, a ponad 14 sam korpus. Naprawdę długie pióro, 30 gramów. Przy tworzywie sztucznym nie jest to przy tych wymiarach ciężkie pióro. Zaczyna się problem, jeśli próbujemy to pióro włożyć do jakiegokolwiek etui. No, do tego nie ma szans. To może być tylko jakieś miękkie etui, które się będzie wyginało. Tutaj wejdzie stare parkerowskie etui i da się zamknąć to etui. Pióro można ze sobą zabierać. W porównaniu z Sailorem to wyglądają jak ojciec i syn. Także tutaj widać, że bez skówki to praktycznie dwukrotnie większe pióro gabarytowo ten Bexley. Zakręca się bardzo dobrze. Ta czerń jest taka, jak można powiedzieć, czerń fortepianu, bardzo klasyczna i ładna. Wykończenie skówki pierścieniem, które prawdopodobnie będzie chronić skówkę, żeby nie pękła przy jakimś tam wypadku. Także bardzo ładnie zrobione pióro, świetnie się sprawdzające w pisaniu i godne polecenia. Ja się będę już żegnał. Dziękuję za uwagę. Na koniec pożegna się jeszcze obcy.